Proszę, słuchamy Radia Maryja.
Radio Maryja?
Tak.
Oj, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ja chciałam, ja chciałam uprzejmie poprosić tego ojca Piotra, bo tyle razy dzwonię, jeszcze ani razu się nie dodzwoniłam.
Na wieki wieków, amen.
Dopiero pierwszy raz dzisiaj. Już ile dni ja próbowałam. Ale akurat chyba rozmawia teraz tam słyszę, jakaś pani. Bo niektórzy to dzwonią tak często, a ja, ja jeszcze nawet jeden, jedyny raz się nie, nie dodzwoniłam.
No i dobrze, i co pani ma, i co pani ma do...
Pierwszy, pierwszy raz. To mogę poczekać, jak skończy mówić?
No nie, proszę pani, niech pani posłucha najpierw, niech pani teraz posłucha w radiu, kto mówi.
Proszę? Tak, tak słabo słyszę, bo nie wiem, tam rozmawiają akurat w tym radiu. Proszę, nie, nie słyszałam teraz dobrze. Halo? Ja mu, to mówi Kalisz tutaj jest.
Bardzo proszę, i co ważne, co takiego ważnego ma pani do powiedzenia nam?
Bo ja jeszcze nie, jeszcze nie rozmawiam. Poczekać, tak? Trochę?
Nie czekać, od pierwszej chwili jesteśmy na antenie.
Nie czekać? Dobrze. To, to, to wyłączyć, tak? Dobrze.
Aha, no <laughs> świetnie, mamy program rozrywkowy dzisiaj, widzę.
Radio Maryja, bardzo proszę.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria zawsze Dziewica.
Teraz i zawsze.
Proszę ojca, chciałbym kilka słów właśnie na ten, na ten temat dzisiejszy.
Kto telefonuje? Kto telefonuje jeszcze? Tylko takie pytanie.
Tak?
Kto telefonuje? Halo?
Ja, ja nie rozumiem.
Kto telefonuje, jeżeli może się pan przedstawić?
Nazwisko moje?
Imię, przynajmniej imię.
No dobrze. To trzymaj słuchawkę, tak?
Nie, no jesteśmy na antenie, tylko proszę się przedstawić nam.
Karol Stanaszek z Karczewa.
Dziękuję, panie Karolu, i proszę bardzo.
Można już?
Tak, tak, tak.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria zawsze Dziewica.
Teraz i zawsze.
E, e, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica.
Teraz i zawsze. Kto do nas telefonuje?
Jestem słyszalny, tak?
Tak, jak najbardziej. Kto do nas dzwoni?
E, mam e, rolnik spod Krakowa. E, mam kilka bardzo ważnych spraw dla rolników, rodziny Radia Maryja i wszystkich patriotów.
A możemy poznać pana imię?
E, pierwsza sprawa.
Czy pan mnie słyszy?
E, halo?
Halo, słyszy mnie pan?
Nie wiem, czy nie słychać.
Sły- pan jest słyszalny, ale ja nie wiem, czy pan mnie słyszy. Chciałem poznać pana imię. Kto do nas telefonuje?
E, pierwsza sprawa.
Ale słyszy mnie pan?
Do, do pana redaktora Grabianki i rolników.
Czy może... Proszę pana, czy pan słyszy mnie? My z reguły, kiedy telefonujemy do Radia Maryja, wiedząc, przedstawiamy, prezentujemy się, przedstawiamy swoje imię. Czy mógłby pan je nam przedstawić, całej rodzinie Radia Maryja?
E, czy trzeba powiedzieć swoje nazwisko?
Ja pytam się o imię pana.
E, nie zrozumiałem.
No więc skoro nie ma niezrozumienia, trudno nam, drodzy państwo, drodzy państwo, rozmawiać.
Halo?
Cały czas pana słucham.
Ojcze Dariuszu, ja mam tylko taką prośbę. Pozdrawiam całą rodzinę Radia Maryja i błagam, błagam tych siostry i braci, którzy słuchają, niech się nie pytają, czy są na antenie, czy wchodzą na antenę, bo, bo tak jak małe dzieci w przedszkolu, serio, aż, aż przykro, to aż się słuchać już nie chce czasami.
Mm. A, a
Tyle lat jest mówione wszystko, a tu ta, takie problemy cały czas.
to prawda. A do rzeczy, czy pan chciał na temat coś powiedzieć?
Ach, ja byłem przed chwilą na zewnątrz, poza budynkiem i nie wiem, o czym jest mowa.
A, no właśnie, to dziękuję panu też serdecznie.